O, witajcie! Siadaj, siadaj Felix! W dzisiejszym odcinku będziemy zbierać bele z Ksawery, z Mietkiem i Felixem. Wsiadaj, Felix! Jedziemy zbierać, potem będziemy orać coś tam, wiecie.
Nie, tak nie tu na przecież myślę też. Tego Feliksa.
A czekaj, muszę telefon postawić.
Co się stało?
Jedziemy!
Belarka!
Wiesz, że ten się traktor kilka razy się przewalił, ale go jakoś naprawiłem.
Co się stało, Belarko, cię tak?
Do góry nogami normalnie. Nie wiem, dobra.
No dobrze.
Jesteś Mateusz, siadaj do traktora, no.
Belarka do góry nogami była.
Siadam.
Siadaj.
Siadam.
Kurde, no.
No jedźcie.
No poczekaj, no kurwa, no. Dobra, o, dobra. Dobra, widzę, dobra. Jadę z Felixem, a Mietek to tam zostanie. A my jedziemy. Siadaj, me, Felix, do traktora. Jedziemy. Siadaj, bo nie pojadę.
Nie, bo on, bo on niech tu wsiądzie.
Dobra, o, siema. Cześć, ma Felix.
O tu z boku niech wsiądzie, o tu z boku powiedz, z boku.
O, tu usiądź, tu usiądź, Felix, tu usiądź. Felix, tu usiądź.
O tu z boku, gdzie ja teraz, gdzie ja, tu z boku.
O, tu usiądź, Felix, tu usiądź, bo nie pojedziemy.
O tu z boku niech usiądzie, powiedz.
Felix! Dziecko ty, wsiadaj tu obok mnie i jedziemy na pole. Odsuń się. Felix tu wsiada, a nie ty.
A gdzie on robi, co on robi?
No wypadł, no i no wsiadaj, Felix, tutaj. Nie, obok mnie, o, dobra, jedziemy. To ty, Felix?
Jedź.
Na razie, przyjedziesz do nas?
To wejdź.
Mietek? Mietek przyjedzie do nas, my jedziemy na pole. On do nas dojedzie. Zobacz, czy on, czy te wóz jedzie. Ty coś nie jedzie. Ty czekaj, Mietek, e, znaczy Mietek, bo coś nie jedzie. Weź coś sprawdź. Mietek! Coś się chyba zahaczyło, bo widzę. Ej, coś się zahaczyło, czy mi się wydaje?
Daj, ja mogę?
Dobra, jedziemy.
Skręcaj.
A jak widzicie, to są ci dwaj osoby, bo oni są bliźniacz, bliź, bliźniakami są.
Czekaj, ja ci będę, a sugerował ci będę.
O kurde, ale, ale kurna jedzie, kurde.
Zobacz, nic ci nie zakleszcza. Dawaj.
Jedziemy.
Feliksa głowa wystaje. Na Feliksa głowa wystaje.
No i niech wystaje, dobra. Ja jadę z Felixem na pole, a ty już bierz tego z chwytakiem. Ty, ty bierz tego z chwytakiem. I, i do, do nas dojedziesz?
No to ja stoję cały czas.
Ale jedź z tym chwytakiem weź, ten chwytak.
To zostaw jechał.
Na ten, na ten, wiesz co.
Ale po co?
No, a co będzie, a co będziemy robić? Bele będziemy zbierać. A co ty myślisz? Jak, a co ty rękoma zbierzesz?
A ja biegam cały czas. Ja
No właśnie, idź po tego traktora.
Ale zobacz, zobacz, ja stoję, zobacz, ja stoję, o.
A, dobra, dobra, sorry.
Jedziemy do tyłu.
Ja myślałem, że ty już... Kurde, on jakimś ślimakiem jeździ, czy co? Ten traktor.
Ty, ten traktor jakiś jest...
Ale ja mogę tym
Bo ten traktor... Czekaj, coś to trzydziestka jest nie tak.
Jezu, jaka moc, jaka, ale, ale moc powiększyłeś i to się...
Czekaj, chyba za blisko to dałem, nie wiem.
Hamuj! Pomału jest najlepiej. Le, le, pomału, o jest.
Czekaj, bo się wywaliło coś. Czekaj, bo się coś wywaliło. Muszę kamerkę przybliżyć. Jedziemy, jedziemy Felix na pole.
To jedźcie, Boże, ile można czekać na was?
No Boże, człowieku, myślisz, że to łatwo? Rzucić bieg, jechać?
Jestem
Garnij downa. Najlepiej się za...
No jedziesz czy nie jedziesz?
No Jezu, Mietek, ogarnij downa. Kurde, no słabo jedzie. To trzydziestka to jakaś chyba teraz mniejsza, mniejsza siły ma. Co to ta trzydziestka ma, że ona się tak buja? Co ona tam ma? Ja, ty chyba musisz tego do tego traktora podczepić, bo to nic nie da. Patrz, jak to jedzie. No patrz. Nie. W tej trzydzieści coś jest nie tak. Czekaj. Coś jest nie teges. Mietek, coś trzydzieści jest nie teges. Musimy chyba traktor zmienić. Mietek. Mietek, musimy traktor zmienić. Ale Felix ze mną wtedy by nie pojechał. A ja chcę Feliksa zostawić. Wiesz co chodzi.
Jedziecie czy nie jedziecie, bo tego, tego się nigdy nie zrobi.
Człowieku, czego ty nie rozumiesz? Myślisz, że ty ten, ten traktor jest silny? Tak jak ty? No właśnie, to się kurna nie wymądrzej, że ty... Bo jakbyś ty też tak miał, to byś się... No. To bym też tak do ciebie powiedział.
Dobra, to, to ja, to trudno ci.
Więc się kurna nie...
Ja mogę, ja, ja, ja mogę waszym traktorem pojechać.
Więc się... Nie, bo... No to Felix, z Felixem pojedziesz. Felix pojedziesz z nim?
No właśnie, będziesz szybciej później.
O, powiedział, że tak. Dobra. A może... A może nie tak mocno przy... Felix, uważaj! To weź, chodź tu przyjedź się zamienimy. Felix, nie, bo się połamie. Wóz się połamie. Odsuń się! Dobra. A może tak, nie będę tak mocno ciągał. O tak o, patrz. O, teraz lepiej. Czyli trochę zaciągnę. O! Zejdźcie! Sprawdzę, czy ciągnie. Dobra, możesz... Gdzie ten traktor? Dobra, kieruj! E, kieruj!
Tam stoi tam na polu.
Mordo, kieruj!
No możesz.
Ksawery będzie kierował, a ty wsiadaj z nim, ja dojadę do was.
Ej, będzie kie- ja, ja będę kierował. Coś się tutaj zawiesiło, dopiero...
To czekaj, to ja na furę wsiadam. To, Fe, to ja na furę. Felix, siadaj do niego, ja na furę wsiadam. To jest z Felixem na furę będziemy jechać. To ja na furę, ja na furę, wyjedźcie. Nie, siadaj Felix, siadaj. Siadaj z Ksawerym. No nie! Pierdolę. No to jedź! Spierdalasz.
Jak się zaklinowałem.
Odpalaj tego trzydziestkę, jedziemy, bo ja chcę wsiąść. Bo czekaj, kurwa. Jezu, sorry, sorry, sorry za wyrażenie.
O, jak szybciej, szybciej kurde jadę.
Trochę powoli, trochę powoli. W te, te słowa, w które nie powinno być, ale to i tak cenzuruję, to jest sorry.
Zgrzyta, zgrzyta i się zesrało.
No co jest?
Coś zgrzytało, coś zgrzytało i się zesrało.
Czekaj, no. Czekaj, coś śpieszysz.
No co jest?
No ciągnij to! Na piątkę.
Dlaczego?
No to na piątkę weź.
Czekaj, czekaj, muszę też pomóc.
Piątkę weź. Wrzuć. Wrzuć na piątkę.
No bo tam się zahaczyło, weź mi tam pomóż, bo tam się zahaczyło. O, słup się tam zahaczyło.
Gdzie? A. Czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. No, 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 no. Jest. No jedź.
Jadę.
Czekaj, może wsiądę do was. No Mietek, stój z tym Ursusem. Czekaj, może do was wsiądę. Trzymaj się. Mogę tu się dosiąść, czy nie? Już nie ma miejsca dla mnie. A, dobra. Jedź, ale powoli. No tak jedź, no. Jadę z panem Mietkiem na pole.
No.
Będę się trzymał, jedź. Dobra tam. Ja do was dojdę. Ja tu mam traktor. Dojadę do was, mam tu traktor.
Ty musisz prowadzić na pole, bo my nie wiemy, gdzie to jest.
A dobra, dobra, już prowadzę. Się ogarnąłem, dobra. E, biorę traktora tego, a wy już jedźcie do bo- na pole, ja zaraz dojadę, okej?
Ty prowadź.
A, dobra, no tak, bo wy nie wiecie gdzie. To byś pojechał, jakbyś wiedział. No nie wiesz gdzie nawet. Dobra, to już dobra. Dobra, odpalam. Jedźcie za mną. Czekaj. Jak widzicie, widzą...
Ale do której możesz?
Dawid głupi się wyłoży.
Czekaj, co jest? Ej, co? Czemu tu jest Bela? Ej, co jest? Czekaj, bo tu Bela jest.
Coś ty zesrał.
Ej, dałem mi
O, dobra, tyle jest. Czekajcie, muszę skręcić.
Dawid?
Co? Dobra, dobra, dobra. Dobra, jedziemy na pole. Mam, mam Felix i Ksawery i pani Mietku. Jedźcie za mną, dobra. Pan Mietek się nie odzywa, coś, coś tam, coś z kimś gada.
Jestem.
A my tymczasem was poprowadzę tam, gdzie my tam mamy jechać. Tu widzicie, za mną pan Mietek jedzie.
Dawid, nie, no nie mogę.
Gra z nami Mateusz?
Nie mogę.
Panie, znaczy panie, gdzie Felix? Gdzie Felix? O, nie ma Felixa, wysz. A, Felix pojechał już do domu. Felix jest, ale tam...
Tutaj.
Gdzie ty? A, Felix wysiadł, bo nie chce z nami jechać.
Co ty, ty jesteś?
Tu nie jest chyba nasze pole, jeszcze drugie.
Mhm. Dawid.
O, to jest... O, pa... Mów Daxer. Daxer. Daxer, mów.
Jest.
No to przyjedź, na... daleko na polu jesteśmy. Tu nie. O, Rytu.
Dawid.
Ona to jest Rytu.
Psi.
Widzicie, jesteśmy na polu. Felix zaraz przyjdzie, bo coś tam chciałeś do domu, piwo, coś, znaczy coś tam chciał, coś, coś, coś się napić troszkę. I zaraz do nas przyjdzie. Już mamy wszystko przygotowane i będziemy zbierać tu belę. Jeszcze chyba pewnie będziemy kostki i tak naprawdę wszystko. I będziemy pewnie potem kultywatorem tutaj, wiecie, T T.
Dawid. Ja się da.
Potem pewnie orać będziemy i na końcu siać, bo pewnie jeszcze następny rok będziemy robić, nie wiem. Zależy to od nas, od nas, nie? Od naszego losu, nie? Więc więcej wiecie o co chodzi. Dobrze, panie Mietku, będzie pan zbierał, czy ja? Zobaczymy, kto będzie zaraz zbierał, bo tu z panem Mietkiem rozmawiamy. Pan Mietek będzie zbierał, a ja będę podjeżdżał.
Ale sobie.
No to przyjedź, Felix, przyjedź do nas. My potrzebujemy cię te... E, co pan robi?
Nie, ja nie jestem.
No. Wsiadaj do tamtego traktora, tamtego, wiesz, tego z sześćdziesiątką i zbieraj.
O, Dawid.
A ja tu będę odpoczywał.
Nie się Dawid.
Gdzie pan Felix jest? My tu już, już pierwszą belę mamy. O, tu postaw nas przód tutaj. Panie. No się pan chyba rozmyślił.
Ty jesteś Dawid.
I już ładujemy belę, już idzie nam dobrze. Okej.
A, tak idealnie, Bela.
Już pierwsza belka.
Trafiona. Jadę w Belę.
No, sześć bel tu jest przy, maksymalnie, sześć.
La, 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 la.
Zaczynamy sześć bel, dziesięć maksymalnie, sześć, piętnaście i nic, nic tam więcej nie trzeba belować, nie?
Dawid.
Bo mamy takie bardzo małe gospodarka i nie jesteśmy bardziej bogaci jak inni, wiecie o co chodzi. Już mamy kolejną belę, jak widzicie. Mietek już kolejną ogarnia kubkę.
No i... Tak. O, o, Mateo, panie Felix, Felix, patrz, mam już dwie bele.
Eee, Dawid!
Widziałeś dwie bele?
Damy dziewięć dziewięć?
Lecimy. No jadę, jadę, jadę.
Chodź do nas, przyjedź. Chodź, przyjedź, coś marudzi.
Nie.
Jadę, kurna, jedynce. Na jedynce jadę, nie mam coś tam śpieszyć.
Ej, Dawid.
No jadę trochę bez przesady, na piątkę, na piątkę wrzucę.
Nie ma Dawida, nie ma Dawida.
No lecimy, lecimy, lecimy.
Ty co?
Oporowy, jesteśmy oporowcami, lecimy.
Ty
Oporowce.
Pan mnie tak się ma za mocno, jak widzicie, wczuł.
Boże, teraz siebie mogę pokazać.
Dobra, ja zatrzymam, bo to za długo będzie trwać. Bo trzecia już jest, jak widzicie. Już, już, trze-, już jeszcze trzy zostały. Jeszcze jak widzicie, jeszcze będą te na górze jeszcze, ale nie, nie widzicie. Jest już prawie pięć bel. pięć bel. Już mamy pięć bel. Tutaj jest trzy, ale tak naprawdę to jest pięć, bo jeszcze te, jeszcze tu są dwa na górze, ale nie widzicie, bo tu jest jakby, wiecie, grałem, nie widać.
Dawid, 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 Pasia, chodź, chodź, Dawid.
Tu jeszcze dwie bele już postawiliśmy i tu jeszcze tamte pięć bel i będzie ogarnięte, wiecie co chodzi. Już mamy trzy bele, jeszcze tutaj y, cztery bel i będziemy już jechać.
Chodź.
Ostatnią belę ja dam tutaj.
Dziesiąta bela, już dziesiąta bela, dziesiąta bela.
Ostatnią belę.
Teraz idę.
Dobra.
Kładź tu, tu dziesiątą.
Dobra, to ja już pojadę.
Bo tu mamy dziesięć, a tu jest jedenasta już, dobra, jedziemy. Tylko nie wiem jak... A może się lepiej zamienimy?
Gdzie już tą belę?
Bo ja tym...
A no najlepiej się zamieńmy, poczekaj.
Okej, zawrócę.
Bo się jeszcze tak leszczysz.
No, ja nie wiem jak ty jedziesz, nie, ale... Ale powoli jadę.
Ja wolniej jadę.
Czekaj, zawrócę.
Ej, uważaj z tą belą, jak będziesz jechał.
Dobra. Jak chcesz, to możemy się zamienić po drodze.
Ej, nie.
Właśnie chcę zamienić, żeby...
No, bo się trochę boję, że zakleszczę cię wtedy.
Uważaj, żebyś się nie zarysował.
Ja buzię. Ja buzię.
Czekaj, tu podjadę do ciebie.
Uważaj, żebyś nie... Dobra, to ja już to zrobię. Daj, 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 ja to zrobię szybciej, daj.
Dobra, wyłączę ci silnik. Ma pan.
Daj już, ja to zrobię.
Czekaj, muszę wysiąść. Szko-
Gorąco w tej kabinie. Jest tak lato, takie lato jest, że tak jak gorąco w tej kabinie.
No. No jest, jest. No pan jakie wie, pan jest życie, nie? Gdzie ten traktor? O tutaj. Dobra. To na ślepo chodzę, nie wiem.
No chodźcie, panie, panie, na sobie zapierdzielamy.
Jest tu Bela?
O.
O. Je, jedź pan, ja tu po, dojadę do pana. O, pan już, pan Mietek, jak widzicie, pojechał. Tam na moje gospodarstwo wjedź. Na moje gospodarstwo, jak już będziesz. Tam na, na nie na tę te bramę, tylko tam na dwór, tam na dwór dalej.
O, tędy chodź, tędy chodź.
Uważaj! Albo skrótami jak chcesz.
Tędy! Szybciej będzie.
No dobra. Czekaj, muszę się ogarnąć. Dobra, jadę.
O, widzisz, jak pan Mietek już pojechał, kurna, już na dziesięć belami, kurna.
Gdzie pomału jadę.
Dawid.
Ta pan, jedziemy do pana Feliksa. Daxer jest tam, a nie da. No. O, pan, jadę z panem Mietkiem, już wracamy na gospodarstwo nasze. No jedź szybciej, Mietku. Mietek, wrzuć na piątkę. Będzie szybciej. O Jezu, ale jadę krzywo, ale jadę krzywo.
No na piątce to jedzie.
Nie! Drzewo zaraz jadę. Ale, ale jestem słaby w tych skrętach jakiś, nie wiem. Dziś, dzisiaj nieogarnięty jestem.
Nie!
Jesteś Dawid.
Walnę zaraz. Jestem pijany.
No to szybciej jedź, a nie.
Nie mogę.
Jak pan jeździ?
Czekaj.
Nowy dług.
A co to jest o tu w tym lesie?
Panie, niech wjeżdża pan, a nie kurde, tu będzie mi tutaj pan zawracał.
Stop, stop, panie. Panie, stop.
Co?
Cho, chodź pan ze mną na chwilę.
Co ci tam? No i
Co tam jest?
No ty jesteś, no Dawid.
Co? O, bizon!
ta widzę.
Ty jesteś.
Chodź pan, coś tam leży.
No pan mnie tak się zainteresował i se poszedł. I zostawił kurna traktora na, na środku drogi.
Dawid, ty jesteś.
No brawo, naprawdę, pan jest taki mądry, że nie wiem.
Dawid.
Ja jadę na gospodarstwo. Kurna się wywaliłem aż od tego. No Mietek, jak ty kurna stoisz tym traktorem.
Mietek. Mietek, ha, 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 Mietek.
Mietek jest niedobry, bo się nie słucha pana.
E, Mietek, e.
Mietek jest E.
Więc pan tak do mnie gada.
<laughs>
To ja ostatni raz dla pana pomagam.
Ja, że jestem dobry.
Jak pan mnie przeprosi, to wtedy pomogę, bym pomagał dla pana.
Nie, nie przeproszę pana.
A, e, e.
Bo pan mi nigdy nie pomaga. Jedź pan, bo ja nie wiem, co tam było. Ja zaraz do pana dojadę.
No i siema.
Jedź pan już. Na gospo. Tylko tam nie wjeżdżaj tam, gdzie jest ta brama, tylko tam dalej, wiesz gdzie. Wiesz gdzie. Widzicie, do domu. Pod y, moim gospodarstwem.
Ja bijemy na...
I chyba to będzie na wszystko. Bo już prawie do dwudziestu jestem. Minut. W następnym odcinku, widzowie, będziemy e, kultywatorem już zaczynać, potem siewy i te się orani, wiecie o co chodzi.
Dalej jeszcze.
W następnym odcinku, bo musimy odpocząć i oczywiście wyładować te bele. I te dwie, dwie bele do pana Mietka wsadzimy tam do obory, a drugie te tam do mnie wsadzimy.
Bo mnie.
Jeśli wam się podobają takie filmy, piszcie w komentarzu, czy chcecie jeszcze takie więcej odcinków. A na pewno takie się pojawią. Mnóstwo takich. Więc...
Życzę wam i w tych i, i czekajcie na odcinki codziennie będą wstawione.
Czekaj, bo ja już tu wiesz... O, czekaj, o, czekaj, rozrzutnik się odwraca.
Będą, może w to, może w, e, odcinki będą wstawione równo będą odcinki o godzinie o godzinie
O, jak widzicie, jesteśmy, jestem na gospodarstwie. Nie, tam, on nie, go tam nie słuchajcie, on tam coś tam bada.
w niedzielę o godzinie czternastej dwadzieścia.
Jakie niedzielę? Nie słuchajcie, nie będzie żadnej niedzieli. Ja tutaj ogólnie nie mam czasu na nagrywanie, mam y, dużo do, do, do zaległości.
W niedzielę będzie
Idzie Dawid, Dawid.
Dobra, wyłączam już traktora. Kurwa no. No jak widzicie, już koniec tych. Mam nadzieję, wam się podobał odcinek.
E, te, e, te, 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 te kostki to niestety już nie, ale ręcznie zbierzemy pewnie. No dobra. Dziękuję za obejrzenie w kolejnym odcinku. Będziemy, no, robić inne odcinki. Dobrze, do zobaczenia.